Hejka wszystkim, mam na imię Ksenia, dzisiaj jesteśmy na stronie CSGO.net. Na koncie mam 354 euro, troszeczkę mało dla mnie, więc będziemy dzisiaj próbować zdobyć kasę. A w związku z tym otwieramy drogie mining case'y. Już pokazuję Wam, gdzie to się znajduje, tylko przed początkiem przypominam, że mam tutaj promokodzik nad głową PL30, który możecie znaleźć także w opisie. Ale co my tutaj mamy? W skrzynkach niestandardowych mamy tutaj cały rządzik, tutaj te, które będziemy dzisiaj otwierać i próbować wyjść w plus. No cóż, próbujemy pierwszą skrzynkę Easy Knife. I zobaczymy, co tutaj jest w środku. W środku mamy Tiger Tooth za 263 euro, za 233, troszeczkę taniej, ale nadal z wyższej półki jednak. Stiletto Knife, 198 Gut Knife, no patrzcie, ile w ogóle tutaj noży. Super, mam nadzieję, że nam to się sprawdzi. Otwieramy razy 5 i otwieramy wolno. No cóż, otwieram 59 euro. Nie mam dzisiaj za dużo kasy, ale liczę na coś fajniejszego. Po prostu błagam, żeby coś fajnego mi od razu wypadło, żebym nie bała się, że po prostu wyjdę w... <laughs> Ale beka, wszystkie UMP 45. To jest po prostu jakaś masakra i wyszliśmy na 2 euro. Super, <laughs> dobra, cóż, spróbujemy od razu następny case z Wami. Easy Gloves, czyli z nazwy wynika, że będzie tutaj dużo rękawiczek, które kosztują na przykład 390 euro. Najdroższe, które tutaj mamy, Hand Wraps Leather, skórzane. <laughs> Tak, mam angielski, znam angielski, nie? Okej. Mamy tutaj King Snake, dobra, nie znam angielskiego. <laughs> Mamy tutaj King Snake za 280 euro. No i fajniutkie na przykład tutaj takie za 265 euro. Cóż, tym razem nie będę próbować na razy 5, próbujemy razy 2 i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co nam z tego wypadnie fajniutkiego. Nie, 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 no tylko nie Famas. No tylko nie Famas. Ale rękawiczki za 281 euro. Dobra, niech będzie ten Famas. <laughs> Patrzcie na to. Ja cię. I od tej kwoty to Famas ten zajmuje, nie wiem, 1/100 po prostu. Ja cię kręcę. Fajnie, super, super. Jestem zadowolona. Patrzcie, jednak dają, jednak dają. Myślałam, że to jednak jest niewykonalne. No, próbujemy dalej. My nie zostaniemy na tym, idziemy dalej. Mamy tutaj Scary Night, taki niebieski, fajniutki, ale trochę taki przerażający, nie? To jak wynika z nazwy. Karambit Night za 655, M9 Bayonet za 500 euro.
Bayonet znowu, nie? Fajniutkie noże, super fajne noże. Na dole mamy tańsze rzeczy, broń, AK-47, który w ogóle uwielbiam, jak wygląda, ale on jest zawsze, prawie zawsze tani. Tutaj też jest Desert Eagle na przykład, nie? Więc fajne rzeczy, ale chcę dzisiaj wybić nóż. Chcę wybić dzisiaj nóż i robimy od razu na podwójnym. Od razu robimy na podwójnym. Jak nam już poszło fajnie na podwójnym, to może nam znowu dzisiaj coś... Nie, no same pistolety. No same te Desert Eagle. No nie, no fajnie jest. Patrzcie, 33 euro. Ale chcę jednak nóż. Chcę jeszcze nóż, więc zostaję tutaj na podwójnym. Idziemy. Idziemy tutaj. I nóż, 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 nóż. I nic. 22 euro. Ech, no cóż. Dobra, wracam na główną stronę. Idziemy w Gamma Era. W Gamma Era mamy tutaj Butterfly Knife. Tutaj za 3320 euro. Karambit za 3094 euro. Bayonet za 2500. Patrzcie na to, no po prostu bajonetów tutaj mamy tylko ile. Tutaj są fajne naprawdę noże. I tutaj już liczę, że tam mi się nie powiodło z nożami. Tutaj liczę już na noże. Tutaj tylko noże akceptuję. Proszę, błagam. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Nie, to nie jest... Prawie. Prawie i było bardzo blisko. I to tak zawsze. Dobra, próbuję na pojedynczym. Wiecie co, nie chcę tracić tak dużo kasy. Próbujemy na pojedynczym. Ej! Między dwoma nożami. Między dwoma nożami. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Próbujmy jeszcze Doppler Era. Zobaczmy, może tutaj nam się powiedzie. 69 euro, już tak, no jesteśmy na granicy, naprawdę. Tutaj mamy nóż Butterfly Knife za 3210 euro, karambit Doppler za 1800, bayonet za 1600. No fajne rzeczy, i więc ja chcę nóż. Ja chcę nóż i to jest chyba mój albo wszystko, albo nic. Wszystko, albo nic. Wszystko, albo nic. I nic! I nic! Okej, wchodzimy na nasze konto i zobaczymy, ile udało się nam zgarnąć dzisiaj. A dzisiaj udało się nam zgarnąć, uwaga, 485 euro. 485 euro, czyli jesteśmy plus minus 500 euro teraz mam. Na razie nie sprzedaję, bo chcę mieć te rękawiczki fajniutkie. Challenge uważam za udany. Macie promokodzik, próbujcie. Żegnam się z Wami i życzę powodzenia.